Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj taki szybciutki odcinek. Dwie siostrzane zdrapki, jedna za dwadzieścia, druga za dyszkę. W zielonej kolorystyce. Mój wkład dzisiaj to trzydzieści złotych. Mam ekstremalne siedem i bonus siedem. Yy, I zobaczymy, czy któraś tam wygra. Tak, na szybciutko, bo bonus siedem z numerem dwadzieścia trzy. Yy, akurat spotkałam zielony kolor. Mówię, a to wezmę. Yy, szukamy, co tam szukamy? Pliku albo siódemki w bonusie. A mamy tak, klips, arbuz, a jest plik. I superaśko. Balsam, biedronka. Ostatnio ten bonus coś dla mnie łaskawy. Chmury, zresztą ja bardzo lubię tą zdrapkę. Perła, palma, słońce, przepraszam. <clears throat> Jest karta. Tylko jeden pliczek będzie? Nie, mamy jeszcze siódemeczkę, no czyli komplet znaleziony. I tu mamy plecak. No to sprawdźmy, co tam mamy. Tu jest dyszka i tutaj dyszka mnożona razy dwa. Jest trzydzieści złotych, czyli mój wkład się zwrócił tą zdrapeczką. Bardzo lubię w ogóle ten, tą zdrapkę bonusa. Ekstremalne siedem mogę też polubić, jak da wygraną. A tutaj szukamy pliku, siódemki albo złota. Siódemka i złoto nam mnoży. A tu mamy tak wiśnie, plecak, podkowa, piłka. Symbole są właśnie takie bardzo podobne i dlatego tak wzięłam. Zobaczcie, mamy plik, jest wygrana. Czyli będziemy, będę dzisiaj na plusie. Ale szukamy dalej, także może się tam coś pomnoży. Jest kwiat, chociaż wątpię, bo awokado. Dalej mam tak trofeum, cytryna, narty, ananas, jest świnka, auto, diamenty i tutaj słoneczko, melon i gwiazda. Ostatnio ta zdrapka nie sypnęła na odcinku, ale <clears throat> pod plikiem dwie dyszki, tak jest, dwadzieścia złotych. Czyli jestem do dwadzieścia złotych na plusie. D D D.
Taki odcinek na szybciutko. Na wkład trzydzieści złotych mam pięćdziesiąt. Tutaj jest trzydzieści, bo siódemka mnoży razy dwa. I tutaj mamy plik. Zdrapka była z numerem dziewiątym, a ta z dwudziestym trzecim. Dzięki Wam bardzo za oglądanie, za komentarze, za subskrypcję. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!